Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami. Nasz najbliższy cel to dwieście trzydzieści tysięcy. Dzięki za wsparcie, teraz wracamy do tematu. Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchus. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o nadchodzącym odcinku sezonu czwartego o nazwie Kuro Neko. Oglądajcie ten materiał do końca. Moi drodzy, tak jak w ostatnim materiale obiecałem, według tej rozpiski, która mówi o tym, w jakiej kolejności zostaną dostarczone odcinki po ich ukończeniu i nie łączyć tego z kolejnością emisji, bo z tym nie wiadomo jak będzie, to tak właśnie będziemy omawiać je na moim kanale. I jak mogliście już zauważyć, na pierwszy ogień leci odcinek chronologicznie dwudziesty trzeci sezonu czwartego o nazwie Kuro Neko. Odcinek zaraz po odcinku setnym całej serii, dwudziestym drugim sezonu czwartego o nazwie Ephemeral. W poprzednim materiale, kto widział, to dziękuję, wspomniałem, że dzisiaj pojawi się część pierwsza materiału o Kuro Neko, więc zapewne już wiecie, że całość przed pojawieniem się pierwszego zwiastuna do tego odcinka chciałbym podzielić na dwie części. Dzisiaj, czyli w części pierwszej, porozmawiamy o znaczeniu tytułu Złoczyńcy i pewnym koncept arcie, który wyciekł do sieci jakiś czas temu. Natomiast w części drugiej przejdziemy już do kontynuacji dzisiejszego materiału i głównych konkretnych teorii, które siedzą mi już w głowie od jakiegoś czasu. Moi drodzy, jeśli chodzi o Kuro Neko, to tak naprawdę nie wiemy o nim kompletnie nic, poza samym jego tytułem, który po japońsku oznacza czarny kot i wspomnianym przeze mnie wcześniej jednym koncept arcie. Wiele osób do pewnego momentu myślało, że tytuł albo odnosi się do głównego bohatera, czyli Adriena jako czarnego kota, albo samego złoczyńcy, który właśnie będzie nosił nazwę Kuro Neko. Z tego co ja pamiętam, choć mogę się mylić, to były nawet pewne przymiarki na tego złoczyńcę, jako miałby być to właśnie Maneki Neko. Że ludzie porównywali właśnie te dwie nazwy, Kuro Neko i Maneki Neko. I z tego co pamiętam, to ludzie właśnie w tym ja myśleli, że będzie wyglądał Kuro Neko, a podstawą, a raczej dodatkiem do tej teorii był również taki sam Maneki Neko z tego obrazka, który nie pamiętam czy wyciekł, czy pojawił się gdzieś na jakiejś stronie. W każdym razie sam obrazek zawiera wielu superbohaterów, super złoczyńców z Miraculous, innych serii Zaga i tutaj, jeśli się dobrze przyjrzycie, to zauważycie takiego właśnie Maneki Neko, który nie wiadomo skąd pochodzi, ale wydaje mi się, że właśnie będzie to z serialu Miraculous. No na ten moment nie zweryfikujemy tego w jakimś tam mniejszym nawet stopniu, ale myślę, że mamy jakieś teorie, które mogą wskazywać na tego złoczyńcę z tego właśnie obrazka. No nawet jeśli są to takie malutkie poszlaki, to i tak ten kot jest właśnie naszym takim jedynym podejrzanym. Moi drodzy, teraz przychodzi do nas jedno pytanie, na które musimy odpowiedzieć. Czy ten złoczyńca faktycznie będzie nosił nazwę Kuro Neko, czy może tytuł ten odnosi się do zupełnie czegoś innego lub kogoś innego? Bo tak jak na początku wspomniałem, Kuro Neko po japońsku oznacza czarny kot, a jedynym znanym nam czarnym kotem jest właśnie Adrien Agreste. Naszym oczom przede wszystkim rzuca się bardzo, ale to bardzo dostojna postać nowego, ale i tajemniczego dla nas superbohatera. Po lewej stronie nazwa Catwalker, więc taką chyba ów bohater będzie nosić nazwę. Jego wzrost i z tego co pamiętam, to ten koncept na białym tle przypomina mi jedną pozę trzy D czarnego kota, która wygląda o tak, więc chyba robiona na tej samej pozie, mniejsza. Ale tak jak wspomniałem, prawdopodobnie jego nazwa jego wzrost i parę widoków postaci z przodu, z tyłu, jak i również z boku, żebyśmy dokładnie przyjrzeli się, jak prezentuje się omawiana przeze mnie postać. Różne elementy stroju i wyposażenia dobrze nam znanego czarnego kota, w tym podeszwa buta, kociki, pierścień, element plastra miodu na stroju, jak i również jego kolorystyka. No wszystkie elementy zapewne będą takie same lub podobne w tym nowym stroju, jaki posiada ten, muszę powiedzieć, że bardzo, ale to bardzo dobrze prezentujący się heros. Z tego co pamiętam, to wiele osób pisało, że nie podoba im się ten nowy strój, co może nie strój, jak i cały wygląd, licząc chociażby włosy, które są koloru takiego ciemnozielonkawego, no po prostu całokształt tej postaci im się nie podoba, a ja muszę powiedzieć, że mi się on bardzo podoba, w sensie cały strój i wygląd oczywiście, wszystko jest bardzo dobrze ze sobą skomponowane wyglądowo i kolorystycznie, plus do tego ten kucyk, który dodaje takiego fajnego uroku, no i sam strój, którego nie wiem jak nazwać, ale chyba jest to ewidentnie strój taki poważny, klasyczny, nazwałbym go może takim mundurem galowym, coś takiego. Złote paski bądź tam zdobienia, guziki, środek stroju koloru szarego, łączący się z kolorem czarnym, jaki widnieje na nogach od stóp do kolan, a na rękach od dłoni do barków. No i taka fajna, klasyczna maska koloru całego czarnego ze złotymi elementami paska na górnej części. Tak naprawdę to ciężko stwierdzić, do czego ten strój porównać i dlaczego akurat taki, a nie inny. Może nawiązuje on do czegoś, a może to po prostu podpowiedź do tego, kim może być ta postać, a raczej kto kryje się za maską. W każdym razie mi się on bardzo, ale to bardzo podoba i chciałbym już go zobaczyć w wersji trzy D. W każdym razie, moi drodzy, finalne pytanie, jakie teraz mogę zadać po omówieniu tytułu i samego koncept artu. Jak to wszystko będzie wyglądać? Czy nazwa Kuro Neko faktycznie odnosi się do tego złoczyńcy, który prawdopodobnie tak będzie wyglądał jak na tym obrazku? Czy może Kuro Neko odnosi się nie do złoczyńcy, tylko do bohatera, jaki przyodzieje nowy strój Catwalkera, jaki jest tutaj teraz widoczny na oto tym koncept arcie? I dlaczego Catwalker? Czy to to samo co Kuro Neko, czy może jednak nie? No i kto faktycznie nim będzie? Może to jest złoczyńca, a może Sentimonster, a może postać z przyszłości, a może jednak z teraźniejszości. Tylko kto pasowałby do tych postaci teraźniejszych? Zapewne Adrien albo Felix. No moi drodzy, pytań jest naprawdę sporo. My po części pierwszej znamy znaczenie tytułu, wgląd na tego tajemniczego kota z tego obrazka, który jest jedyną poszlaką i jakby nie patrzeć to podejrzanym, jeśli chodzi o złoczyńcę, no chyba że macie jakieś potwierdzenie, że ten kotek faktycznie nie może być naszym podejrzanym, to zapomnijmy o nim. No i oczywiście koncept, który raczej będzie, a nie raczej tylko na pewno, wielkim fundamentem do powstania części drugiej tego materiału, więc mam nadzieję, że będziecie jej oczekiwać. A teraz napiszcie proszę w komentarzu hashtag Mikołajki, bo tak, dzisiaj jest szóstego grudnia, więc wszystkiego najlepszego, niech Mikołaj obdaruje was fajnymi upominkami. A tak to dajcie znać, czy podobał wam się Catwalker oraz przedstawcie swoją teorię na temat tego, o czym dzisiejszy materiał. Przypnę wam Serducho i z tego miejsca chciałbym jeszcze pozdrowić Kamilka dwa tysiące dwa. Dziękuję Ci za wsparcie kanału, a jeśli też ktoś chciałby wesprzeć, to zapraszam. Linka znajdziecie w opisie wraz z pełnymi informacjami i bonusami, jakie za to otrzymacie. Pamiętajcie o łapce w górze, udostępnieniu oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami. Ja byłem Olchuś i do zobaczenia następnym razem. Bye bye.